Witam Państwa bardzo serdecznie. Anna Mandrela, cykl Czytamy Razem. Zawsze w niedzielę o godzinie dziewiętnastej czytamy jakąś książkę. Tym razem jest to książka Oni Jego zdetronizowali, arcybiskupa Marcela Lefebvre'a. No już od wielu tygodni zostało nam już tylko kilka rozdziałów. Dzisiejszy rozdział jest bardzo ciekawy, dotyczy Pawła szóstego. I ja z tego miejsca chciałabym podziękować moim widzom za wspieranie tego kanału, zwłaszcza że ostatnio poprosiłam o um, właśnie taką możliwość zakupu książki i tutaj dzięki moim widzom wkrótce ta książka do mnie dotrze. Książka Wolnomularza, który pisał o ekumenizmie, książka w języku francuskim. I później będziemy ją nie analizować tak jak tutaj oni go zdetronizowali rozdział po rozdziale, ale jestem zobowiązana teraz nagrać o niej specjalny program. Dzisiejszy rozdział dotyczy Pawła szóstego. I jako że ostatnio na początku odbiegłam od książki i weszłam w dygresję, tak teraz skupimy się na początku na książce i zobaczymy, jak arcybiskup Lefebvre opisał Pawła szóstego. Potem może spróbujemy się zastanowić, jak jest przedstawiony dzisiaj. No, patrzymy tutaj na niego, postaramy się też spojrzeć obiektywnie, żeby zobaczyć, co on uczynił i na to zapewne potrzeba by dłuższego programu. Także zachęcam Was również, jak będziecie komentować, żeby to było merytoryczne, żeby to było bez emocji. Na wstępie chcę powiedzieć, że arcybiskup Lefebvre, jak i Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego jest przeciwne takiemu poglądowi, który nazywa się sedewakantyzmem, który mówi, że od czasów Soboru nie ma papieża, to znaczy ci współcześni sedewakantyści tak twierdzą. Ogólnie nazwa sedewakantyzm oznacza stanowisko twierdzące, że obecnie w Kościele nie ma żadnego papieża i tych grup i tych odłamów mamy wiele. Z tym się jednak arcybiskup Lefebvre nie zgadzał, ale nie zgadzał się też z takim podejściem, że nie można obiektywnie oceniać pontyfikatów danych papieży. W historii Kościoła się zdarzali różni papieże i w odniesieniu do depozytu wiary możemy oceniać ich uczynki. Tutaj ten dogmat o nieomylności papieża ma też swoje ograniczenia. Tutaj nie chodzi o nieomylność we wszystkim i w każdym działaniu. Musi po prostu być to zgodne z depozytem wiary i konkretne warunki muszą zostać spełnione, ale to na inny temat. W każdym razie na początku arcybiskup postuluje o zachowanie takiego zdrowego rozsądku, ponieważ z Pawłem szóstym były związane bardzo różne teorie spiskowe. Niektórzy twierdzili, że było dwóch Pawłów szóstych, prawdziwy i jego sobowtór. Ten prawdziwy miałby być uwięziony w podziemiach Watykanu, a drugi miał zasiadać na tronie świętego Piotra. Pojawiały się różne książki na, o takiej tematyce, więc widzimy, jaka to była kontrowersyjna postać za, za czasu tego pontyfikatu. Dlaczego myśli, że było ich dwóch? O tym sobie jeszcze powiemy. Otóż dlatego, że czasami papież w różnych miejscach mówił rzeczy zupełnie, zupełnie sprzeczne, więc trudno to było inaczej wytłumaczyć. Inni twierdzili, to też taka kolejna teoria, że Paweł szósty nie ponosił żadnej odpowiedzialności za swoje czyny, ponieważ miał być rzekomo zakładnikiem własnego otoczenia. Twierdzili ci komentatorzy, że miał być on nawet odurzany za pomocą narkotyków. Pokazywali zdjęcia papieża wyczerpanego fizycznie, żeby takie teorie podeprzeć. Jednak arcybiskup Lefebvre stwierdza jasno, że tego typu wyjaśnienia są pójściem na łatwiznę, że musimy szukać głębi. Gdyby tylko tak było, to być może wystarczyłoby poczekać na następcę Pawła szóstego, ale tak nie jest. Dalej, jak widzimy, ta linia Watykanu idzie w drogą, którą Paweł szósty niejako wytyczył, więc cóż takiego miało miejsce? I arcybiskup Lefebvre twierdzi, że powinniśmy bardziej tutaj zbadać życie, dzieciństwo, biografię Pawła szóstego. Możemy poszukać chociażby rozwiązania w opiniach osób, które znały Pawła szóstego. Jedną z takich osób był kardynał Danielou. W swoich wspomnieniach opublikowanych przez członka rodziny stwierdził wyraźnie: Paweł szósty jest papieżem liberalnym, to oczywiste.
I arcybiskup Lefebvre twierdzi, że tutaj jest klucz. We wcześniejszych rozdziałach on pokazywał, jak ten liberalizm przez różne furtki trafiał do Kościoła. I Paweł szósty to był papież, który już wcześniej był po prostu tym liberalizmem przesiąkniętym przez całe życie. Osoby, które go otaczały i mistrzowie, którzy go nauczali, oni wszyscy byli liberałami. Więc chcąc, nie chcąc, tym nasiąkł. I jedną z pierwszych jego m, takich działań to była zmiana moderatorów soboru, ustanowienie swoich przyjaciół i liberałów jako moderatorów soboru. Wtedy też sobór zaczął iść w takim kierunku, że ta frakcja liberalna zaczęła zwyciężać. Ci, którzy wcześniej przewodniczyli danym sekcjom soboru, oni zostali zepchnięci na dalszy plan. Zostawiono, pozostawiono im tylko przewodnictwo honorowe, a rolę główną w obradach soboru przejęli właśnie ci nowi moderatorzy wskazani przez Pawła szóstego. I tutaj Paweł szósty, gdy sam wspierał frakcję liberalną, no to nie było już innego e, działania, innej opcji, żeby ta frakcja bardziej tradycyjna na soborze mogła zwyciężyć. Na zakończenie soboru Paweł szósty przeczytał, powtórzył słowa Lamenesa, o którym wcześniej mówiliśmy w naszych programach. Słowa, które brzmiały: Kościół prosi jedynie o wolność. A to jest w, w sprzeczności z tym, co pisał Grzegorz szesnasty, z tym, co pisał Pius dziewiąty. Ja zachęcam Was do obejrzenia jednego z moich odcinków z cyklu Problemy filozofii, który dotyczy zasady niesprzeczności. I arcybiskup Lefebvre definiuje liberała jako kogoś, kto neguje zasadę niesprzeczności, kto żyje w ciągłej sprzeczności. Możemy tutaj nawiązać do Hegla, który pisał o tezie, antytezie i syntezie. I Paweł szósty bardzo często formułował takie nierozwiązywalne problemy. I dlatego mm, wiernym, nawet jeśli by chcieli być posłuszni, no to mają problem. Jeśli słyszymy sprzeczności, to której tezie mamy być posłuszni, tak? I tutaj ten problem będzie się przejawiał. Przykład zostaje tutaj opisany następująco. Na przykład w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w encyklice Ecclesiam Suam papież twierdzi Właśnie przytacza słowa: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Zawarty jest w nich ostatni nakaz dany przez Chrystusa apostołom. Nazwa ta apostoł oznacza mianowicie przekazane posłannictwo, którego nie sposób nie wypełnić. Więc z jednej strony jest tutaj e, tradycyjna nauka o tym, że Kościół powinien iść i nawracać, ale w innym miejscu pojawia się e, antyteza. Pojawia się antyteza, czyli inny pogląd, to w tej samej encyklice, gdzie Kościół musi nawiązać dialog ze światem, w którym żyje. Dzięki temu Kościół przybiera postać słowa, przesłania i dialogu. No więc pytanie, czy mamy nawracać, czy mamy dialogować z tym światem bez przekonywania tego świata, bez nawracania go do wiary katolickiej. I potem mamy próbę syntezy, która tak naprawdę powiela antytezę, więc widzimy, że w takiej metodzie to tutaj zawsze ta negacja tego porządku tradycyjnego nieuchronnie zwycięży. Synteza brzmi następująco, to wszystko w tej samej encyklice. Zanim doprowadzimy świat do wiary, owszem, by doprowadzić do wiary, potrzeba, byśmy się do świata zbliżyli, byśmy z nim nawiązali dialog. Więc najpierw mówimy o nawracaniu, potem o dialogu ze światem i potem, że najpierw musimy nawiązać dialog ze światem, a dopiero potem e, możemy nawracać. Tutaj może to być różnie interpretowane, to może nie być e, aż takie jasne, ale chodzi o to, że kiedyś te encykliki papieskie, jeśli porównamy te nowe z tymi starymi, nie pozostawiały miejsca na jakieś takie interpretacje. Było jasno wiadomo, o co tym papieżom chodzi, a teraz w tych tekstach, czy to soborowych, czy w tych późniejszych encyklikach, no my bardzo często tak naprawdę nie wiemy, o, o co chodzi. Dlatego pojawiają się różne interpretacje. Podobna mentalność pojawiła się, jeśli chodzi o łacinę. Z jednej strony Paweł szósty potwierdza, że łacina jest językiem Kościoła, jest językiem uświęconym, z którym związane są wieki tradycji i przede wszystkim jedność języka i uniwersalizm Kościoła dzięki temu jest zachowany, ale z drugiej strony Paweł szósty twierdzi, że Kościół powinien z tego języka uczynić ofiarę, czyli go porzucić. Ale dlaczego mamy czynić ofiarę, porzucać coś, co się sprawdza, co jest plusem Kościoła?
No, stwierdza, że to język narodowy musi stać się głównym językiem mszy, mimo że również e, przyznaje, że w ten sposób tracimy język wieków chrześcijaństwa, stajemy się jakby intruzami i laikami w dziedzinie literackiej ekspresji spraw świętych. W ten sposób w dużym stopniu tracimy to wspaniałe i niezrównane bogactwo artystyczne i duchowe, jakim jest chorał gregoriański. Z pewnością nie bez powodu odczuwamy z tego powodu żal i zamieszanie. Ale skoro tak jest, skoro jest to święte, piękne i dobre, no to dlaczego mamy z tego rezygnować? No I tutaj się pojawia ten paradoks i to, co mamy również dzisiaj, jak wiele osób nie potrafi tego zrozumieć, dlaczego ma nie być miejsca w kościele na łacinę, dlaczego musimy z tego zrezygnować, w imię czego? W imię tego dialogu ze światem? O co chodzi? Arcybiskup twierdzi, że wręcz tutaj jest jakaś w tym tonie taka masochistyczna przyjemność z tego, że będziemy się tej łaciny pozbywać, żeby zatwierdzić taką ofiarę w imię jakichś pozornych argumentów, które tak naprawdę jedynie stanowią pretekst dla modernistów. Wręcz przeciwnie, tutaj arcybiskup stwierdza, że używanie języka łacińskiego nigdy nie było przeszkodą w nawracaniu niewierzących ani w edukacji chrześcijańskiej. Wręcz przeciwnie, to proste ludy Afryki i Azji kochają chorał gregoriański i ten wspólny święty język, który jest znakiem ich przynależności do katolickiego świata. Argument, który podawał Paweł szósty na rzecz usunięcia łaciny, to była kwestia zrozumienia, że jeśli będziemy mieć języki narodowe, to wtedy będziemy mogli w sposób zrozumiały wszystko przełożyć na język świecki. Natomiast arcybiskup Lefebvre twierdzi, że przecież nikt nikomu prywatnie nie zabrania modlić się w swoim języku, jednak modlitwa liturgiczna to coś innego niż prywatna. I poza tym, i to jest tutaj taki argument, który warto sobie zapamiętać, bo on się często powtarza, że liturgia to nie jest nauczanie, które jest skierowane do ludu, ale kult, jaki lud chrześcijański oddaje Bogu. Czymś innym jest katechizm, a czymś innym jest liturgia i bardzo często właśnie te dwa pojęcia zostały pomieszane. Tak? Liturgia jest po to, aby ludzie mogli chwalić Boga w sposób najpiękniejszy, najświętszy, najbardziej uroczysty. Modlić się do Boga poprzez piękno. Tak brzmiała liturgiczna maksyma Piusa Dziesiątego.
Dlaczego też te plotki o tym rzekomym sobowtórze Pawła szóstego wynikało to stąd, że potrafił się zachowywać tak, jakby rzeczywiście było ich dwóch, czyli raz był tradycjonalistą, a potem modernistą. Raz takim katolikiem, można by pomyśleć, tradycyjnym, a potem progresistą w końcowych wnioskach. I ostatecznie, pisze arcybiskup Lefebvre, nie potępiał tego, co zasługo-, zasługiwało na potępienie, jak właśnie różne e, herezje, a potępiał to, co powinien zachować, czyli na przykład używanie łaciny w liturgii. I dla wrogów Kościoła ta cała atmosfera tego pontyfikatu to była wymarzona okazja, e, możliwość posłużenia się nim jak pewnego rodzaju narzędziem. Bardzo ciekawe jest tutaj przytoczenie faktu, że około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku organ Sowieckiej Partii Komunistycznej zaczął domagać się od Pawła szóstego, aby w imię Soboru potępił arcybiskupa Lefebvre'a i Écône. W podobny sposób postulat sformułował włoski dziennik komunistyczny L'Unità, który poświęcił całą stronę Pawłowi szóstemu po tym, jak arcybiskup Lefebvre w jednej z swoich homilii wywołał wściekłość komunistów, ponieważ po prostu skrytykował komunizm. I w ten sposób starano się właśnie naciskać na papieża, aby tradycję, aby dzieło arcybiskupa Lefebvre'a potępił. No ale arcybiskup stwierdza, że tutaj, jeśli mówimy o organ sowieckiej partii, to jednak nieco niezręcznie jest ich słuchać i mieć takich y, przyjaciół. Jest to smutna ilustracja y, reguły. Zachęcam tutaj również w tym kontekście do sięgnięcia do Mackiewicza, którego y, rok teraz obchodzimy, który wiele na temat Pawła szóstego y, napisał w swojej książce Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy. Może jeszcze dzisiaj pod koniec to przytoczę, ale wróćmy do mm, tekstu. Pojawia się pytanie, jak my mamy się w takim razie zachowywać, bo tutaj jeszcze raz przypomnę, że arcybiskup Lefebvre nie jest sedewakantystą. Chciałabym tutaj uciąć różne pytania w komentarzach, również jeszcze raz zachęcić do tego, żeby zachować zdrowy rozsądek w komentarzach. No, musimy być wierni temu, jaka jest nasza wiara. Nie powinien katolik wchodzić w jakieś dwuznaczności. Tak? Nasza mowa ma być jasna, tak, tak, nie, nie. I gdy coś jest sprzeczne, yy, zaczyna się pojawiać pytanie, co tak naprawdę katolik ma robić. Katolicy zaczynają się czuć zagubieni wtedy. Arcybiskup Lefebvre twierdzi, że wtedy w praktyce nasza postawa powinna opierać się na wstępnym rozeznaniu, które jest konieczne z uwagi na niezwykłą okoliczność, że nagle mamy u władzy w Kościele przedstawicieli liberalizmów i papieża, który się zgadza z tymi liberalnymi zasadami. I powinniśmy się zachować tak, jeśli papież mówi coś, naucza czegoś, co jest zgodne z tradycją, oczywiście powinniśmy podążać za jego słowami. Natomiast jeśli mówi coś, co się jawnie sprzeciwia wierze katolickiej, albo gdy zachęca do czegoś, pozwala na coś, co szkodzi naszej wierze, co mogłoby nas od wiary oddalić, wtedy no, nie możemy niestety tego przyjąć. No, jest to trudne, ale inaczej takie ślepe posłuszeństwo może skutkować utratą wiary katolickiej. Ponieważ tutaj kwestia wiary powinna być na pierwszym miejscu. Kościół, papież i hierarchia mają służyć wierze. To nie oni tworzą wiarę, oni mają jej służyć. Wiara nie jest czymś, co się tworzy, wiara jest niezmienna, wiarę można tylko przekazywać. To jest tutaj główne hasło arcybiskupa Lefebvre'a, gdzie na jego grobie mamy zapisane jego hasło: przekazałem to, co otrzymałem. On zawsze się starał po prostu przekazać to, czego się nauczył, a nie wymyślać, nie stwarzać nowej wiary. Zacytuję tutaj jeszcze końcowy fragment. Przecież jest jasne, że wszystko to, czego nieustannie się od nas wymaga, całkowite podporządkowanie się papieżowi, pełna akceptacja soboru, przyjęcie całej reformy liturgicznej, wszystko to zmierza w kierunku sprzecznym z tradycją, co z każdym rokiem znajduje coraz wyraźniejsze potwierdzenie w faktach, a zatem domaganie się od nas takich rzeczy to zmuszanie nas, abyśmy przyłączyli się do gaszenia wiary. Nie ma mowy. Męczennicy oddawali życie w jej obronie. Mamy przykłady chrześcijan, którzy byli więzieni, torturowani czy wysyłani do obozów koncentracyjnych z powodu ich wiary. Wystarczyłoby jedno ziarenko kadzidła złożone w ofierze bóstwu i ocaliliby swoje życie. Kiedyś poradzono mi, proszę tylko podpisać, że ekscelencja to wszystko akceptuje, a potem spokojnie dalej robi swoje. Nie, wiara to nie zabawa. Arcybiskup Lefebvre miał różne propozycje, na przykład proponowano mu, że raz publicznie odprawi nową mszę i nie będzie mieć żadnych problemów ze swoją działalnością, ale on nigdy na tego typu kompromisy nie poszedł.
I to, co budzi liczne kontrowersje, to fakt, że w dwa tysiące ósmym roku Paweł szósty został ogłoszony świętym, więc bardzo szybkie były te procesy beatyfikacyjne, kanonizacyjne papieży soborowych i posoborowych. Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego wydało wtedy taki komunikat, że była pośpieszna ta procedura i możemy mieć różne wątpliwości, ponieważ to właśnie Paweł szósty doprowadził do końca drugiego Soboru Watykańskiego, wprowadzając takie doktryny jak liberalizm, wolność religijna, kolegializm i ekumenizm. Sam przecież papież Paweł szósty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku powiedział, że w Kościele zapanował teraz klimat niepewności, samokrytyki, można by nawet powiedzieć samozniszczenie, jakby Kościół sam siebie prześladował. A potem papież w kolejnym roku sam przyznał, że w wielu dziedzinach Sobór wciąż nie zapewnił nam uspokojenia, a raczej wzmógł problemy i y, trudności. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Paweł szósty powiedział, że y, swąd szatana wdarł się do świątyni Boga, więc to jest ciekawe, że sam krytykował y, Sobór, ale stwierdzając te fakty nie robił nic, co mogłoby przeciwdziałać tej samozagładzie, popierał ją jednocześnie. Narzucił reformę obrzędów mszy i innych sakramentów, którą potępili kardynałowie Ottaviani i Bacci. Wielu kapłanów i zakonników za czasu pontyfikatu Pawła szóstego było prześladowanych, nawet skazywanych za wierność mszy świętej trydenckiej. To, na co zwraca uwagę Mackiewicz, to fakt, że komunizm nie został potępiony na soborze, ale że z komunistycznymi krajami były prowadzone układy. Tutaj Mackiewicz również pisze o tym, jak to wyglądało, jeśli chodzi o cerkiew prawosławną. Najbardziej rozwija ten wątek komunistyczny, dlatego zachęcam, żeby to przeczytać. I może przeczytam końcówkę tylko tej książki Mackiewicza, Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy, gdzie jest wspomniany jeszcze Paweł szósty za czasów, gdy był arcybiskupem Giovannim Baptistą Montini, gdy objął archidiecezję, archidiecezję Mediolanu.
Aby zdobyć sobie popularność w tym najbardziej przemysłowym i progresywnym mieście Italii, wzniósł wtedy teatralnym gestem ręce do nieba i powiedział: Będę się modlił o to, aby zgrzyt i warkot motorów był nam muzyką, a kopeć i dymy kominów fabrycznych kadzidłem. Więc widzimy już tutaj e, tą jego taką tendencję do zmian liturgicznych. Mackiewicz pisze, e, komentuje to następująco. Wierzymy, że Ojciec Bóg Wszechmogący nie zechce tej modlitwy wysłuchać i może nie zechce wysłuchać i tamtych modlitw zanoszonych przed jego ołtarze, aby błogosławił czy zachował Polskę w ustroju komunistycznym. Tak się kończy książka Mackiewicza Watykan w cieniu czerwonej gwiazdy. Jest tutaj bardzo dużo faktów. No, żeby to przytoczyć, no zapewne trzeba by zrobić osobny program. Jeszcze wcześniejsza była książka W cieniu krzyża, również Józefa Mackiewicza, do czego Was zachęcam. Jest to świetne uzupełnienie książki, Oni jego zdetronizowali. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Jak zwykle zachęcam do tego, żeby subskrybować, żeby kliknąć kciuki, kciuki w górę, żeby komentować, żeby wspierać mój kanał. Nowe programy na tym kanale zawsze w czwartki o godzinie osiemnastej trzydzieści i w niedzielę o godzinie dziewiętnastej. Bardzo Wam dziękuję.